Wśród tych, którzy przybyli, aby oddać pokłon Bogu w czasie święta, byli też niektórzy Grecy. Oni więc przystąpili do Filipa pochodzącego z Betsaidy Galilejskiej i prosili go, mówiąc: Panie, chcemy ujrzeć Jezusa. Filip poszedł i powiedział Andrzejowi. Z kolei Andrzej i Filip poszli i powiedzieli Jezusowi. A Jezus dał im taką odpowiedź: Nadeszła godzina, aby został otoczony chwałą Syn Człowieczy. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, jeśli ziarno pszenicy wpadłszy w ziemię nie obumrze, zostanie tylko samo, ale jeśli obumrze, przynosi plon obfity. Ten, kto kocha swoje życie, traci je, a kto nienawidzi swego życia na tym świecie, zachowa je na życie wieczne. Kto zaś chciałby mi służyć, niech idzie za mną, a gdzie ja jestem, tam będzie i mój sługa. A jeśli ktoś mi służy, uczci go mój Ojciec. Teraz dusza moja doznała lęku i cóż mam powiedzieć? Ojcze, wybaw mnie od tej godziny, ale, ależ właśnie dlatego przyszedłem na tę godzinę, Ojcze, wsław imię Twoje. Wtem rozległ się głos z nieba: już wsławiłem i jeszcze wsławię. Stojący tłum to usłyszał i mówił: zagrzmiało. Inni mówili: anioł przemówił do niego. Na to rzekł Jezus: głos ten rozległ się nie ze względu na mnie, ale ze względu na was. Teraz odbywa się sąd nad tym światem. Teraz władca tego świata zostanie wyrzucony precz. A ja, gdy zostanę nad ziemię wywyższony, przyciągnę wszystkich do siebie. To mówił, oznaczając, jaką śmiercią miał umrzeć. Oto słowo Pańskie. Usiądźcie na chwilę. Ten tekst jest dosyć irytujący, ta Ewangelia. Natomiast zanim do niej przejdziemy, mam takie pytanie. Pan Jezus przychodzi teraz do ciebie i mówi ci: chodź za mną. Kto by chciał tak teraz pójść za Panem Jezusem, ręka do góry? Okej, jest parę osób. Myślałem, że będzie więcej, <laughs> ale spokojnie. Bo ja bym chciał dzisiaj, wiecie, na bazie tej Ewangelii pokazać, e, Że warto to przemyśleć. Czy ja w ogóle za tym Jezusem chcę pójść? Że warto to przemyśleć. Bo pierwsza rzecz, zaczniemy w ogóle od końca tej Ewangelii. Jezus mówi tak. Władca tego świata zostanie wyrzucony precz. Władca tego świata zostanie wyrzucony precz. Kto jest władcą tego świata? Oczywiście demon. Demon. Jezus mówi zatem, że, za, że demon będzie za chwilę wyrzucony precz. Wiecie, demon, uwaga, demon jest mistrzem udawania. Demon jest mistrzem udawania. Co demon chce udawać? Ano demon chce udawać miłość, czyli Boga. Demon chce udawać miłość. Miłość ma to do siebie, że ma w sobie coś tak oszałamiającego. Miłość jest tak pociągająca, jest tak fascynująca. Ale też miłość ma to do siebie, że jest uwalniająca. Tym jest miłość. Ona pociąga, oszałamia, uwalnia. Kiedy spotykasz Boga, kiedy spotykasz miłość, to masz to doświadczenie, że ta miłość cię przenika do trzewi, do głębi, do każdego miejsca twojego serca. I pragniesz być już tylko z nią. Pragniesz być już tylko z Nim. Pragniesz być już tylko z Bogiem. Ona jest niesamowita, oszałamiająca. Ale masz też to doświadczenie, że chociażbyś był w stanie teraz, jak cię tak dotknęła ta miłość, oddać za nią wszystko i pragniesz tylko więcej, to mimo tego masz to doświadczenie, że jesteś wolny. Że to ta miłość cię uwalnia. Że to ta miłość czyni cię wolnym. Bo miłość uwalnia z tego wszystkiego, co było, co nam nie pozwalało żyć. Miłość uwalnia z tego wszystkiego, co nam nie pozwalało żyć w radości. I teraz jest demon, który jest mistrzem udawania. Miło, demon udaje miłość, czyli daje grzech. Grzech jest oszałamiający. Grzech jest pociągający. Ale grzech nie uwalnia. Grzech nie uwalnia. Wręcz przeciwnie, grzech zniewala.
Bo kiedy dotknie cię zło, kiedy dotknie cię grzech, to to będzie tak pociągające doświadczenie, że ty będziesz planować, jak zgrzeszyć. Będziesz sobie organizować czas, miejsce, żeby zgrzeszyć. Bo to jest fajne, bo to jest przyjemne, bo to jest miłe, bo to daje poczucie wyższości. Ale mimo tego, że to będzie może fajne, miłe i przyjemne, to będziesz mieć poczucie, że, że sam się z tego nie uwolnisz, bo nie masz wolności. Dlatego właśnie demon udaje. Demon udaje miłość, a efektem tego udawania jest właśnie grzech. I teraz jest tak, Jezus mówi, że władca tego świata będzie wyrzucony precz. A wiecie, w jaki sposób Jezus wygrywa z demonem? W jaki sposób Jezus wygrywa z demonem? Bo zobaczcie, demon włada przez dominację i zniszczenie. Przez dominację i zniszczenie. Jezus wygrywa z demonem przez uniżenie i przez odbudowanie. I to jest w sumie bardzo nieprzyjemny obraz, bo to oznacza, że Jezus nie spuszcza demonowi łomotu. Tak? On, bo, on, bo spuszczenie komuś łomotu byłoby zdominowaniem, a Jezus nie chce zdominować. Jest nawet wręcz dokładnie odwrotnie. Co będziemy mieli za dwa tygodnie, to demon spuszcza Jezusowi łomot, bo doprowadza go do śmierci. I to śmierci na krzyżu. To demon spuszcza Jezusowi łomot. Po co? Żeby go zmusić do nienawiści. Żeby go zmusić do przemocy. I co? I mu się nie udaje. I mu się nie udaje. I to właśnie Jezus daje się skopać, daje się zniszczyć i w ten sposób pozbawia demona jakiejkolwiek władzy. Właśnie przez bierność. Więc warto się zastanowić, czy ty na pewno chcesz za Jezusem pójść. Bo skoro idziesz za tym, który daje się skopać, który daje się wychłostać, to możesz być pewnym jednego i tobie się dostanie. I tobie się dostanie.
Drugie, Jezus mówi, kto chce iść za mną, ma służyć. Nie? Załóżmy, że chcesz iść za Jezusem. To musisz pamiętać, że On nie przyszedł po to, żeby Jemu służono. On przyszedł po to, żeby służyć. Uwaga, to jest bardzo ważna informacja. Jezus nie chce, żebyś Mu służył. Jezus nie chce, żebyś Mu służyła. Jezus chce, żebyś służył, służyła razem z Nim, a nie Jemu. Razem z Nim. Ale nie żebyś, żeby służyć tym, tym, którzy są w stanie ci się wynagrodzić. Nie tym, którzy są tego godni. Nie, On chce, żebyście poszli razem do grupy tych najbardziej parszywych, do tych najbardziej niegodnych, do tych najbardziej niewdzięcznych, opryskliwych, nieprzyjemnych. Bo On przyszedł służyć tym niegodnym, być jeszcze niżej niż oni. Więc się warto zastanowić, nie? Się warto zastanowić, czy warto Jezusowi służyć, czy warto pójść za Jezusem. Zastanowić się, czy warto pójść za Jezusem, bo nikt tego nie zauważy, że za Nim idziesz. Nikt tego nie zauważy. Nikt cię za to nie doceni. Nikt ci za to nie podziękuje. Bo On nie przyszedł po to, żeby Jemu służono, ale żeby służyć. I trzecia rzecz to jest ziarno. Bo jest jeszcze jeden motyw. No bo dobra, załóżmy, idę za Jezusem i słyszę, dobrze, On będzie pobity, On będzie wyśmiany. Ja sobie myślę, dobra, dam radę. Zacisnę zęby. Zacisnę zęby. Dam radę. Będę na tyle mocny, niech i mnie chłoszczą. Słyszę, no dobrze, On przyszedł służyć tym niegodziwym. Ja sobie myślę, okej, to będzie trochę trudniejsze, to już zacisnę nie tylko zęby, ale też zatkam nos, żeby tym niegodziwym służyć. A Jezus mówi, wiesz co? Jest jeszcze jedna rzecz. Się warto zastanowić, bo nawet ci zaprzańcy, do których pójdziecie, um, oni nie tylko, że ci nie podziękują, oni cię odepchną. Oni cię odepchną.
Ty wpakujesz nie wiadomo ile godzin, ty wpakujesz nie wiadomo ile siły, ale to nie jest tak, że ty się będziesz cieszyć efektami tej pracy. Że ty będziesz mógł, że twoje ego wzrośnie, bo będziesz widzieć piękne owoce i pomyślisz sobie, dobra, warto było. Trochę było trudno, ale jest okej. Jest jakiś owoc tego, nie? Eee, wręcz przeciwnie. Wręcz przeciwnie. Ziarno musi obumrzeć. Ziarno musi obumrzeć. Więc warto się zastanowić i przemyśl to dobrze. Czy chcesz pójść za Jezusem?